Dzień dobry Państwu, witam Was w ostatnim odcinku Iza Skowrońska Podcast. I nie jest to ani z mojej strony zbytnia koloryzacja, ani jakiś clickbait. Ten odcinek jest faktycznie ostatnim odcinkiem podcastu w takim wydaniu. Odzywam się do Was po dłuższej ciszy z mojej strony. Cisza była spowodowana niezłymi zawirowaniami w moim życiu prywatnym, ale też tym, że od kilku miesięcy pracowałam nad nowym formatem podcastu. Podcast będzie przechodził zmiany, będą pojawiali się goście, wywiady, zmienimy nazwę. I dzisiaj chciałabym zapowiedzieć te zmiany, przygotować Was na nie, że jak wiecie, podcast zmieni nazwę, to będziecie wiedzieć w ogóle, o co chodzi. Póki co nie mówię jeszcze, jaka to będzie nazwa. I powspominać, tak trochę jeszcze romantycznie zakończyć, myślę, pewną tożsamość podcastu, bo część przestrzeni będę oddawać gościom, będą pojawiać się tutaj inne głosy i myślę, że będziemy spotykać się z częstotliwością 2 razy w miesiącu, co drugi wtorek miesiąca. Tym razem odcinki będą pojawiać się już systematycznie. Ja odpoczęłam, nabrałam siły, bardzo wierzę w to, że ta zmiana będzie z korzyścią dla podcastu. A dzisiaj chciałabym zaprosić Was do takiego romantycznego powspominania, ale nie tylko, bo dziś opowiem Wam o cieniach, które kryją się w naszej psychice. Nawiążemy do psychologii Junga oraz do japońskiej architektury. I dzisiejszy odcinek jest dla mnie niesamowicie specjalny, bo ten temat, o którym będę Wam dzisiaj opowiadać, pojawił się w mojej głowie już 2 lata temu, kiedy tak naprawdę zaczynaliśmy wspólnie spędzać tutaj czas. Ja wtedy nadawałam do Was z Lizbony, to tam podcast nie tylko powstał, ale też nabierał tożsamości. To tam wymyślałam wszystkie Wasze ulubione odcinki, bezcielesność, relacje cynamonowe, wyścigi. No, <laughs> w ogóle niesamowicie się to wszystko wspomina. I na dowód tego, że dzisiejszy temat jest stary na 2 lata, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na okładkę podcastu. Okładka też będzie się zmieniać, więc jeżeli słuchacie tego odcinka później, to musicie gdzieś przeskrolować na moim Instagramie w dół, tam będzie jeszcze stara okładka opublikowana. Natomiast nie wiem, czy kiedykolwiek przyglądaliście się tej okładce. Ja o okładce podcastu dużo mówiłam w pierwszym odcinku, w Bezcielesności. Tutaj bardzo chciałabym pozdrowić Nielę Lis, której profil możecie obczaić na Instagramie. To jest niesamowita fotografka, która właśnie aparatem analogowym zrobiła mi zdjęcie do okładki, z którą będzie bardzo trudno mi się pożegnać, chociaż no, bardzo głęboko wierzę w tą zmianę i w to, że przyda nam się też nowa okładka.
Natomiast nie wiem, czy kiedyś przyglądaliście się okładce i co właściwie na niej jest. Oprócz tego, że jestem na niej ja, jest też na niej pewna książka. I ta książka była naszym cichym towarzyszem podcastu. Nie będę ukrywać, że pojawiła się na okładce z przypadku, bo akurat wtedy ją czytałam i pasowała mi do vibe'u i do swetra. <laughs> Ale tak to w życiu bywa, że czasami te przypadki są największymi wartościami potem, są największymi punktami zwrotnymi, są rzeczami, które najbardziej doceniamy. Paradoksalnie właśnie to, czego nie jesteśmy w stanie zaplanować, a coś, co rośnie na wartości z czasem. I ja, mimo tego, że wtedy to była taka moja decyzja, ale nie decyzja, jakoś tak po prostu ona się pojawiła, to lubiłam to, że ta książka zerkała na nas z okładki i lubiłam to, że ona jest niewspomniana, a gdzieś nadawała taki klimat, ton, kierunek dla wszystkich odcinków podcastu. I strasznie lubię to, że pierwszy raz o tej książce mówię do Was w ostatnim odcinku podcastu, mimo że jest to temat, który, tak jak mówię, dojrzewał we mnie już od samego początku w ogóle nadawania <laughs> i mówienia do Was. A książka, o której mówię, to jest książka, której tytuł to jest właśnie Pochwała cienia Tanizakiego. Jest to książka, którą nie wiem, czy kojarzycie, ale jeżeli jesteście studentami architektury, to na pewno tak, bo kiedyś jedna moja koleżanka mówiła mi, że jest to lektura obowiązkowa. I jest to książka o japońskiej architekturze, a tak właściwie jest to pewien manifest czy esej poetycki, który pokazuje, że japońska estetyka nie unika ciemności, lecz ją docenia. I teraz w takim porównaniu gdzieś, które też wychodzi na światło dzienne blasku i cienia, kultura wschodu byłaby kulturą, która docenia cień, docenia nieregularny kształt, docenia to, co niedopowiedziane, docenia to, co czasem trudne, ciemne, a kultura zachodu to by była kultura elektryczności, światła, białych ścian, jarzeniówek, tego, że wszystko jest widoczne, ma być jasne, ma być powiedziane. I Tanizaki trochę formułuje taką tezę, <laughs> że w świecie zachodnim mamy dosyć niską odporność na to, co ludzkie, na to, co niedopowiedziane, na to, co niejasne, na to, co niepewne i na to, co ciemne czy spowite cieniem. I tutaj jest to miejsce, kiedy ten krótki esej, bo ta książka jest naprawdę bardzo króciutka, zamienia się w taką metaforę ludzkiej psychiki, gdzie architektura zaczyna być traktowana jako przestrzeń psychiczna.
Gdzie w naszej psychice, kiedy pomyślimy sobie o układach architektonicznych, czy o designie tego, jak jest skonstruowany nasz umysł, nasza psychika, ze wszystkimi ścieżkami neuronalnymi, z naszymi wspomnieniami, z pamięcią, ale też z pamięcią emocjonalną, z całym zasobem podświadomości, to możemy się spotkać w miejscu, w którym Tanizaki wchodzi w dialog z Jungiem, bo kiedy czytałam tę książkę, to od razu pierwsza rzecz, która pojawia się w moim umyśle, kiedy myślę sobie cień w kontekście psychologii, to jest psychologia jungowska, bo Jung bardzo dużo pisał o psychologii cienia. Cień według Junga to byłyby takie miejsca właśnie w architektonice naszego umysłu, które wypieramy, których nie chcemy zaakceptować, których często się wstydzimy. Te miejsca, które często są gdzieś na granicy świadomości i nieświadomości. Jung pisał o tym, że cień jest tym kawałkiem psychiki, który powinniśmy uświadamiać, który powinniśmy naświetlać, którego nie powinniśmy się bać. Cień, tak jak ja go rozumiem jako psycholożka, byłby tymi kawałkami najbardziej ludzkimi. Takimi najbardziej, wiecie, trudnymi, nie na pokaz, takimi kawałkami naszej osobowości, których nie do końca lubimy, z którymi nie potrafimy się ułożyć i które właśnie w kulturze zachodniej chcielibyśmy wyprzeć, też, uwaga, często w procesie psychoterapii, gdzie kiedy myślę sobie o jarzeniówkach, białych ścianach, o tym, jak to bardzo wszystko jest poprawne i takie czyste, to myślę o tym, że czasami dążymy też w naszej psychice do tego, żeby ona była zbudowana tylko ze światła. Trochę łykamy tą bajkę, że psychoterapia zrobi z nas jednolicie dobrych, takich wyterapeutyzowanych, gotowych, dobrych ludzi, trochę wypranych właśnie z tych części człowieczych. Oczywiście to jest błędne rozumienie psychoterapii, bo psychoterapia absolutnie nie czyści. Psychoterapia nie jest pralką. <laughs> Ona nie czyści z nas wstydu, nie czyści z nas, z naszych osobowości tych miejsc, z którymi nie potrafimy się ułożyć, tylko sprawia, że jesteśmy w stanie do nich podejść w inny sposób. Spojrzeć na nie szerzej i właśnie zaakceptować te wszystkie kawałki, które bywają w naszej osobowości trudne. I myślę, że ta książka, która jest właśnie pochwałą cienia, jest dobrą przeciwwagą do tych wszystkich naszych zachodnich chętek na bycie idealnym, na bycie produktywnym, na bycie takim właśnie wypranym z tych wszystkiego, co w sumie sprawia, że jesteśmy ludźmi, że się z czymś zmagamy, że jest nam trudno, że krzywdzimy drugiego człowieka, mimo że nie chcemy. I to jest ciekawe, żeby przyjrzeć się tej naszej chętce na poprawność, na biel, na światło, na jasność i klarowność.
Jak na ten trud, który pojawia się, kiedy trzemy się z niepewnością, kiedy nie znamy odpowiedzi, kiedy znajdujemy się w miejscu nie wiem. I wiem, że dzisiejszy temat może być trochę abstrakcyjny albo podniosły, tudzież romantyczny, ale on ma bardzo konkretne implikacje praktyczne w terapii, kiedy przychodzi pacjent w świecie zachodnim, czyli naszej kultury, która jest i kulturą gdzieś kręcącą się wokół ego, indywidualizmu, czy właśnie takiej poprawności, czy tej bajki, że można być idealnie wyregulowanym. I przychodzi pacjent i zamiast pytać się, w jaki sposób ja mogę mieć kontakt z tym cieniem, jak ja mogę przeżywać swój lęk, jak ja mogę mieć kontakt z moim lękiem, jak ja mogę przeżywać swój wstyd, to zamiast tego pojawiają się pytania, przychodzi ktoś na przykład na pierwszą konsultację i podaje pytanie z takim oczekiwaniem, że terapeuta poda idealny przepis na to, jak pozbyć się lęku, jak pozbyć się wstydu, czyli jak wyprać w sobie te części ludzkie, te części, które są nieodłączną częścią bycia człowiekiem. I zobaczcie, jak my często operujemy na błędnych założeniach, że wstyd, stres, lęk, złość to jest coś, z czym można nie mieć kontaktu, co można wyprzeć, co można w sobie wyprać, co można wyrzucić, co można nie przeżywać. No i tak myślę sobie, że trochę czasami łapiemy się w takich pułapkach ucieczek od naszego cienia, czyli znowu za Jungiem od tych wszystkich części ludzkich, tych wszystkich części trudnych. I wierzymy w te bajki, że dobrze by było, gdyby tego stresu, lęku, cierpienia, zawodu po prostu nie było. I trochę mam wrażenie, że czasami mielibyśmy takie oczekiwania, żeby zrobić z siebie właśnie taką białą ścianę. Wypraną z tekstury, koloru, wzoru, bez w sumie odważnych decyzji, no bo jeżeli decydujemy się na jakąś tapetę albo kolor, no to już jest jakieś ryzyko, że, no nie wiem, popełnimy złą decyzję. A biel jest poprawna, jest jasna, jest czysta, jakby, wiecie, wiadomo, o co chodzi. Tylko że tracimy wtedy bardzo duży potencjał na to, że może być fajniej, może być ciekawiej, może być kreatywniej, że właśnie kiedy wchodzimy w kontakt z emocjami, z naszym trudem, to życie staje się pełniejsze. I to jest ta część wspólna zarówno Tanizakiego, jak i Junga, którzy mówią nam to samo, że właśnie kierunek rozwoju byłby podejmowaniem tego ryzyka, uświadamianiem sobie tego cienia, ale też uważnością na cień, na podejmowanie ryzyka, na to, co niepewne. I kiedy złapiemy kontakt z tym, że ojej, ale to właściwie dlaczego ja chcę wyciąć ze swojej psychiki, z mojej architektoniki, mojego umysłu, dlaczego ja chcę wyciąć całą emocję albo kilka emocji?
Dlaczego, czego ja się tak boję w wstydzie, w byciu nieidealnym, w byciu może o nieregularnym kształcie, w podjęciu złej decyzji, czyli <laughs> walnięciu tej ściany na jakiś zielony kolor. I wiecie, to jest fajne, bo ta książka Tanizakiego, ona trochę tak właśnie mówi o takich rzeczach dosyć abstrakcyjnych, takich właśnie ideowych, rzeczach, które się dzieją na styku kultur, ale mówi o nich w kontekście najprostszych rzeczy. Designu mebli, tam jest jeden cały rozdział o opisie wychodka i romantyzacji tego wychodka. Wychodek to jest dokładnie kibel, moi drodzy. I o tym, że w Japonii wychodki często są nie częścią domu, ale dosłownie trzeba do nich wyjść. No i wtedy jak człowiek idzie do takiego zewnętrznego kibelka, no to doświadcza po drodze deszczu, kropelek rosy, właśnie prześwitów światła, kiedy się załatwia. I właśnie to może być trochę dziwne, żeby, znaczy dla nas z kultury zachodniej, żeby romantyzować, no nie wiem, wiecie, no właśnie, jak to powiedzieć, tu sama mam trudność, bo też jestem z kultury zachodniej. Kiedy człowiek, że tak powiem, zajmuje się czynnością robienia dwójki i nagle Tanizaki uromantycznia nam tę czynność i pisze, że to jest przestrzeń na uważność, to jest przestrzeń na refleksyjność, <laughs> to jest przestrzeń na docenianie życia. No w ogóle człowiek zachodni to ma w głowie mocne what the fuck, chyba tutaj nie czaję. Chociaż w praktyce często nawet nasze zachodnie łazienki bywają przestrzenią kreatywności czy kontaktu z własną psychiką, kiedy pod prysznicem czy właśnie siedząc na kibelku, no mamy kontakt ze swoimi myślami, bo ich jakoś nie zagłuszamy internetem, elektrycznością czy jakimiś treściami. I żebyście lepiej poznali feeling tej książki, to chciałabym Wam przeczytać kilka fragmentów. Najpierw fragment o półmroku. Uwaga, cytat. Jeśli mamy do czynienia z rzeczami, które mienią się blaskiem, to znaczy, że pochodzą one z zachodu. My, ludzie wschodu, wolimy natomiast rzeczy pokryte patyną, które nabierają piękna wraz z upływem czasu, w półmroku, gdzie ich wdzięk ujawnia się dopiero w cieniu. Kolejny cytat. Europejczycy wolą srebro lśniące i błyszczące. My wolimy srebro matowe, przyciemnione dotykiem i czasem. W półmroku lakierowanych naczyń dostrzegamy głębię, której nigdy nie widać w oślepiającym świetle. Uwaga, i jeszcze jedno o domu i architekturze. Najpiękniejsze jest to, co tkwi w cieniu. Gdy siadamy w tradycyjnym japońskim pokoju, nie wpatrujemy się w to, co wyeksponowane, lecz w to, co ginie w półmroku, w głębi, gdzie wzrok nie sięga od razu. To tam mieszka spokój.
No i właśnie myślę, że my jako gdzieś osobnicy zanurzeni w kulturze Zachodu, indywidualizmu, powinniśmy ćwiczyć się i trenować w doświadczaniu cienia, jak i w uważności na to, jak ten cień i ta nieidealność, nieregularność, wstyd, lęk potrafią być piękne. I jak to dobrze jest mieć akceptację na te części, umieć je widzieć, nie bać się i gdzieś nie uciekać w drugą stronę, jak tylko pojawia się temat emocji, albo trudu, albo czegoś, co nie wychodzi, jakiejś porażki, tylko właśnie, żebyśmy trenowali się w tej umiejętności zatrzymywania się, kreowania tego spokoju, otwartej, myślę, rozmowy na temat tego właśnie, co trudne i no znowu wraca ten temat uważności. I mówię całkiem serio. <laughs> Chciałabym, żeby ten temat wybrzmiał, bo o nim mówi się za mało. O tym, że tak naprawdę my kupę czasu marnujemy i lokalizujemy nasz trud i wysiłek w to, żeby wyzbyć się niedoskonałości, wyzbyć się tego, co ludzkie. Uciec i spierdzielić jak tylko najdalej się da i się kurzy od lęku. I kierunek gdzieś zmiany powinien być w zupełnie innym kierunku. Właśnie w tym kierunku kontaktu z tym, co trudne. Przeczytam Wam jeszcze dwa fragmenty, bo nie mogę się powstrzymać. Ta książka naprawdę wnosi coś nowego, wnosi nową perspektywę, wnosi nową perspektywę dla nas, ludzi Zachodu. Uwaga, fragment o pięknie niedoskonałości. My nie gonimy za czystością, lecz akceptujemy przebarwienia, pęknięcia i osad. To, co niedoskonałe, w cieniu nabiera głębi i staje się piękniejsze. Zachód chce usuwać cień. My uczyniliśmy z niego część harmonii. No, nie ma lepszych słów, które podsumowałyby nasze chętki na bycie idealnym, na bycie produktywnym, na bycie, nie wiem, człowiekiem sukcesu, któremu wszystko wychodzi, a o porażkach <laughs> mówi dopiero wtedy, kiedy są one podane w kontekście sukcesu. I jeszcze ostatni fragment o nastroju ciszy. W ciemnym kącie pokoju, gdzie nie sięga światło, rodzi się cisza. I w tej ciszy człowiek może doświadczyć ukojenia, które nie istnieje w przestrzeniach zalanych światłem. I to jest właśnie coś, być może się powtarzam, ale paradoksalnie to ukojenie, którego tak bardzo potrzebujemy, koniec tego pędu, znajduje się właśnie w miejscu akceptacji bycia człowiekiem i tych wszystkich trudnych części. I nam się wydaje, że kiedy przeterapeutyzujemy się idealnie i będziemy podejmować tylko dobre decyzje i będziemy, no właśnie, nie wstydzić się niczego i niczego się nie bać i być pewnymi siebie i będziemy odważni, to to jest jakiś przepis na bycie szczęśliwym, może właśnie na ten spokój.
A to ukojenie, ono jest nie w byciu idealnym, a właśnie w kontakcie z naszym człowieczeństwem i z tymi częściami człowieczymi. I Jung, kiedy pisał o cieniu, to pisał o tym, że naszą odpowiedzialnością jest uświadamianie tego, co nieświadome. Uświadamianie tego cienia. I to właśnie <laughs> robię w dzisiejszym odcinku, gdzie próbuję zaprosić Was do refleksji na temat tego, czy przypadkiem nie uczestniczycie w tym pędzie o byciu wyterapeutyzowanym, wyregulowanym, białym jak ściana i pozbawionym tak naprawdę tożsamości i tych części ludzkich, nieregularnych, może niewygodnych, może czasem, nie wiem, nieestetycznych właśnie, w których kryje się wartość. Bo możemy podejmować decyzje, które właśnie nie są do końca uświadomione i możemy nie być świadomi tego, że bierzemy udział w tym pędzie. Jung pisał w Archetypach i nieświadomości zbiorowej, że, to cytat, ten, kto nie uświadamia sobie swojego cienia, projektuje go na innych. Czyli na przykład zachęca innych też do tego, hej, słuchaj, ja sobie biegnę w takim wyścigu o atrakcyjność, pieniądze, kasę, sławę, może pobiegniesz ze mną, bo tam się kryje spokój i szczęście. Czyli dokładnie ktoś próbuje Wam wcisnąć kurs na to, jak być pewniejszym siebie, albo jak przestać się stresować, albo jak przestać odczuwać lęk. Właśnie dostałam maila. <laughs> I pierwszym krokiem, do którego chciałabym Was zachęcić, zresztą za Jungiem, który dalej też w Nieświadomości zbiorowej pisał: cień jest tą częścią osobowości, której jednostka nie chce przyznać, że do niej należy. I takim pierwszym właśnie krokiem byłoby uświadomienie sobie, że te wszystkie części mnie, których ja nie lubię, które na przykład wniosłabym na terapię i powiedziałabym terapeutce, no, to do poprawki we mnie. Ja tego nie chcę. Tak jakby to nie było moje, tak jakby to nie była część mnie, tylko tak jakby to była taka chwilowa część, której ja nie akceptuję i tak naprawdę przychodzę na terapię tak jakbym przychodziła do pralni. Wrzucam z taką pogardą te jakieś brudy moje, czy takie niefajne części mojej osobowości i mówię do terapeuty, no weź tam wstaw na taki program, wypierz to we mnie, bo ja chcę już być idealnie czysta. Weź to wstaw na taki program, który działa za każdym razem, który ma być powtarzalny, tak jakbyśmy mieli wszystkie odpowiedzi dotyczące ludzkiej psychiki, czyli no, taki proszek jest najlepszy, taki program sprawdzał się u wszystkich, albo jeszcze lepiej ta historia, że ja przeszłam tą drogę jako ekspertka, więc teraz wiem, jak ty, drugi człowieku, też powinieneś przejść tą drogę. Czyli na przykład, hej, ja zrobiłam w swoim życiu 5 prań, czy tam 500 prań i już wiem, jak się pierze, więc teraz chodź, ja cię wypiorę też. I wiecie, wrzucamy te części naszej osobowości, ten nasz cień, te nasze emocje, te trudne emocje, bez żadnej refleksji, że kiedy to się wypierze i zniknie, to my coś stracimy. Bo być może na tych wszystkich kawałkach, które wrzuciliśmy do tej pralki, była na przykład, nie wiem, plama, którą Wylał na nas jakiś, nie wiem, sok i jakiś chłopak na jakiejś randce. Albo nasz tata, albo osoba nam bliska. I ta plama była związana z jakimś wspomnieniem. Być może słodko-gorzkim, być może trochę trudnym. Ale wrzucając to do pralki i pozbywając się tego, tracimy część naszej tożsamości, tracimy coś, co mogłoby być dla nas potencjalnie ważne, potencjalnie piękne, coś, co moglibyśmy przeżywać i coś, co mogłoby nas ubogacić. Ja na przykład bardzo doceniam przedmioty, na których właśnie widać już to piętno czasu, które nie są idealne, które są gdzieś potłuczone, może właśnie zabrudzone, ale które mają dla mnie wartość sentymentalną, bo to ja nadaję im wartość. To ja decyduję, że w tym przedmiocie jest dla mnie coś ważnego, bo ja coś przeżyłam i ten przedmiot przypomina mi o tym wspomnieniu. I myślę, że podcast do tej pory był taką pochwałą cienia, gdzie starałam się Wam mówić o rzeczach trudnych, o rzeczach dla mnie ważnych, zatrzymywać się przy pewnych kwestiach, przy emocjach i zapraszać Was do uświadamiania tego, co nieświadome. I ta pochwała cienia zerkająca na nas z okładki była dla mnie takim mottem, klimatem, punktem odniesienia tego, czy robię dobrą robotę, mówiąc do Was w podcaście. I może postawmy tutaj kropkę. Nawiązuję tutaj znowu do tego, że akurat zakończenia odcinków to naprawdę nie jest moja mocna strona. Być może to jest jakiś fragment mojego cienia. Słuchajcie, w następnym odcinku spotkamy się już w nowym formacie. Będzie trochę inaczej. I sama jestem ciekawa, co nam przyniesie ten nowy sezon, nowe wydanie, nowa okładka. Mam nadzieję, że będziemy czerpać z tego fundamentu, tego czym był podcast do tej pory i że ta pochwała cienia będzie dalej takim tonem, który będzie gdzieś grał w odcinkach. Mam taką nadzieję. Pozdrawiam Was niesamowicie ciepło. Cieszę się, że znowu możemy się usłyszeć i że znowu mogę tutaj gadać do Waszego ucha. I co? W takim razie do usłyszenia w kolejnym odcinku.